Chwilowe urwanie chmury. A miałem iść troszeczkę popracować u dziadka, ale muszę poczekać. A potem pokażę wam, co teraz dzieje się na budowie. Czyli tam, sto metrów ode mnie. Tak więc, drodzy widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Może przed samym pójściem na budowę zrobimy jeszcze krótkie obejście i zobaczymy, jak tam malinki. Ciekawi mnie to bardzo. Coś tam się dzieje. O, pszczółki też pracują jeszcze. Ostatnio sporo popadało. A to jest dobry znak, dobry znak dla wszystkiego. No także zobaczcie. Patrzcie jak. A tutaj osa akurat się nawinęła. Dobra, idziemy dalej. W tym miejscu mamy nasadzonych trochę żółtych malin. No ale tak jak widzicie, na razie ich jeszcze nie ma. A co ich charakteryzuje, to to, że są o wiele, wiele większe i moim zdaniem bardziej słodsze i bardziej takie wodniste. Krzysio, Krzysio, patrzcie. Obserwują mnie. Pszczółki latają. No, pszczółki latają. Tak jak wcześniej wspominałem, deszcze są potrzebne. A ja nie będę krył, że ogólnie czekam na grzyby. Byłem już dwa razy. No i chyba troszeczkę spóźniłem się, jeśli chodzi o kurki, ponieważ było już sucho, bardzo sucho. Znalazłem może około, nie wiem, dziesięć do piętnastu sztuk kurek. Ale mówię, to już były takie widać wyschnięte. I całe te podszycie leśne, leśne też było, bo, bo było suche, także mówię, deszcz naprawdę jest potrzebny. Także może, nie wiem, za tydzień coś tam się pokaże, może nawet troszeczkę wcześniej. Patrzcie, jakie tutaj duże schowały się, ale to dopiero początek malin. Przede wszystkim co pierwsze rzuca się w oczy po wejściu do garażu, to są płyty gipsowo-kartonowe. One powinny już być na górze, ale pewnie zrobię to jutro.
Bo teraz dziadek nie ma gdzie samochodu stawiać. <laughs> Spocznę troszeczkę na mojej pryczy. No, znalazłem ją w Węgorzewie na O L X-ie i była ona za darmo, także <laughs> musiałem tylko po nią pojechać. No i praktycznie policzyć koszta dojazdu, ale słuchajcie, no przydaje się, bo nawet jest gdzie usiąść, wypić kawę, herbatę, czy nawet na chwilę yy, przycupnąć i odpocząć. Na razie kamery nie odwracam, zaraz wam pokażę, jak to już wygląda, co żeśmy ostatnio zrobili, ale powiem wam szczerze, że pracy jest, pracy jest yy, co niemiara. Ja tak na dobrą sprawę od tego poniedziałku zacząłem swój urlop. Urlop mam trzy tygodnie, bo tak jak wiecie, yy, u nas w szkole my normalnie w wakacje pracujemy. Dotyczą nas tylko urlopy albo aż urlopy. No i co? I teraz myślę, że troszeczkę będę mógł więcej tutaj pomagać na budowie dla Łukasza, ponieważ Łukasz jest sam. Mam nadzieję, że niedługo go zobaczycie, bo ostatnio rozmawialiśmy. Z początku nie namawiałem go do tego, aczkolwiek pomyślałem, że dobrze by było, gdybym go uwiecznił i wiecie, i wy go zobaczycie, a ja później też będę miał bardzo takie miłe i przyjemne wspomnienia. Tak więc jak zwykle sypią się poematy z mojej strony, ale może przejdziemy już do konkretów. Także słuchajcie, albo po prostu oglądajcie. Cyk, jak to wygląda. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Powinienem włączyć jakieś dodatkowe oświetlenie, ale myślę, że nie jest tak źle. Przykręciliśmy już jedną stronę tutaj, jeden skos, jak, tak, tak jak widzicie. Ogólnie Łukasz tłumaczył mi, że płyty powinny być przekręcone inaczej, yy, poziomo, a nie pionowo, ale szybciej i można powiedzieć łatwiej yy, było dla nas to zrobić. Tak, dlatego ja się na to zgodziłem. Łukasz mówił inaczej, ale, ale zrobiliśmy tak. No także dla mnie jest ok, dla mnie jest ok. A dokładnie pociągnęliśmy to tutaj aż do, do końca naszego tego holu. No bo tak to można nazwać. No i słuchajcie, no nabiera to naprawdę takiego zarysu, nabiera to takiego już wyglądu. Wełny pchaliśmy dziesięć plus dziesięć, tak jak wspominałem wcześniej, współczynnik lambda zero przecinek zero trzydzieści pięć. Zobaczcie, jak sufit pięknie położony. Ogólnie wysokość dwa pięćdziesiąt, chyba bez dwóch centymetrów, bo wiadomo, jak dojdą płytki na podłogę, no to gdzieś tak pewnie około dwóch centymetrów odejdzie. Także jeśli chodzi o poddasze użytkowe, moim zdaniem jest to naprawdę wystarczająco.
Ogólnie cały czas chodzę i obserwuję miejsca, w których wcześniej mi gdzieś tam delikatnie zaciekało. No ale widać, że jest ok. No i dobrze ogólnie, że te deszcze padają, bo tak naprawdę mówię. Tak jak wspominałem odcinek wcześniej, yy, mogę jeszcze dokładnie posprawdzać te miejsca, ale tutaj widzę, że już jest wszystko w porządku. Można powiedzieć, że przyczyna jakby cieknięcia została zlikwidowana i jest już ok. No i ogólnie, drodzy widzowie, cały czas myślę o tym, jak jeszcze na samym początku zaczynałem remonty. Pamiętam pierwszy raz, jak przychodziłem na strych, na to poddasze. To ja, do, ja jeszcze do końca wtedy nie wiedziałem, czy w ogóle ta gra jest warta świeczki. Ponieważ <laughs> no jak ja mogę wam powiedzieć, to to wyglądało no tragicznie, no to wyglądało tragicznie. Tutaj w ogóle komin praktycznie nie nadawał się do użytku już wtedy. Wymagał remontu, także komin został od nowa postawiony. Tutaj, gdzie widzicie tą drabinę, stała wielka wędzarnia, tak wielka, że myślę około piętnastu osób spokojnie tam by do niej weszło na stojąco. Po tej stronie, dokładnie od tego komina tam, no to było dziadków mieszkanie pod spodem. Także tutaj jeszcze jako tako to wyglądało. No aczkolwiek tu było wszystko i przede wszystkim było bardzo dużo gliny, którą musiałem usunąć. A tutaj po tej stronie od komina yy, w stronę ogródka, no to już był jeden wielki galimatias. Dużo drewnianych kołków, przy pomocy których robiono właśnie podłogę, dużo siana, słomy, jakaś tam fasola wyschnięta. No powiem wam, że naprawdę ja w to nie wierzyłem. Gdzieś tam yy, z tyłu głowy miałem taki wielki znak zapytania, czy w ogóle to wyjdzie. No ale ruszyliśmy. Wiadomo, no troszeczkę to trwało, no ale ruszyłem. I tak jak cały czas wam mówię i, i wy o tym też wspominacie, no że warto jest marzyć, warto jest marzyć. Bo to naprawdę marzenia się spełniają. No, także tylko musimy chcieć wyciągnąć do nich dłoń. Kolejne prace, jakie będziemy robić po przykręceniu płyty gipsowo-kartonowej i przygotowaniu jej pod już pod malowanie, to na pewno będzie centralne ogrzewanie, aczkolwiek nie myślałem na razie o piecu z podajnikiem. Na razie po prostu pomyślałem o zwykłym piecu piątej klasy na drzewo, na drewno. No i słuchajcie, jeśli chodzi o centralne ogrzewanie, to to by było na tyle. Potem wiadomo, no łazienka, wykończenie łazienki, kuchnia. Myślę, że to będzie robił Łukasz, bo tu już jest troszeczkę więcej pracy przy tym. A jeśli chodzi o pokoje, to może mi się jakoś uda to pociągnąć. Myślę, że najpierw zacznę od ścian, później podłoga. Pomalujemy to wszystko, żeby to jakoś wyglądało. No i mebelki, nie? I wiadomo. Coś może z tego wyjdzie. No także słuchajcie, drodzy widzowie, będę zwijał się do domku. Wiem, że odcinek może króciutki, może komuś tam się nie podobał.
Ale mówię, krótka informacja dla Was, co dzieje się na budowie. I mam nadzieję, że teraz widzimy się już, jak będzie Łukasz, jak będziemy razem coś robili. No i przede wszystkim ten obiecany film z Mercedesem. Tam już praktycznie drzewo mam pocięte. Także myślę, że w tym tygodniu urlop mój zaczęty od poniedziałku. Także będę mógł Wam pokazać to wszystko, jak to wygląda. Także trzymajcie się cieplutko. I do następnego. Cześć.